Witam Was bardzo serdecznie z wnętrza auta, do którego ledwo się mieszczę. Z wnętrza legendy, którą kochamy chyba wszyscy, bo siedzę za kierownicą Ferrari F40. <laughs> Co jest w tym wszystkim wyjątkowego? No na pewno to, że siedzę w tym aucie w Polsce, bo to jest egzemplarz, który został kupiony przez polskiego klienta i będzie po naszych polskich drogach jeździł. Także z ogromną przyjemnością pokażę Wam dzisiaj to auto. No, jestem aż onieśmielony. Po prostu brakuje mi słów, kiedy na nie patrzę, mimo że widzę go już, to nie pierwszy raz w życiu, ale na naszej polskiej ziemi to jest coś super, super wyjątkowego. Ogromne gratulacje dla właściciela, bardzo się cieszę i wielkie wyrazy szacunku. No ale dobrze, obejrzymy sobie auto, w którym ledwo się mieszczę, bo nad głową nie mam w zasadzie w ogóle miejsca. No więc tak wygląda jedna z największych ikon lat 80. Przypominam, że debiut F40 miał miejsce w 1987 roku. Auto było produkowane przez 5 lat. Wyobraźcie sobie, że w tym samochodzie nie było żadnych wspomagaczy, ani ABS-u, ani wspomagania kierownicy, ani żadnych systemów, które troszczyłyby się o kierowcę. Więc jeżeli ktokolwiek cokolwiek zawinił, to nie samochód, a kierowca. Więc w momencie, kiedy doładowanie wchodziło na odpowiedni poziom, przypominam, że w tym aucie pracuje centralnie położony silnik o mocy prawie 500 koni przy wadze piórkowej, bo samochód waży w zależności od źródeł 1000, niektórzy podają 1100 kg, instrukcja podaje 1300 kg. No to był cholernie szybki, abstrakcyjnie szybki wóz i jeden z najszybszych wozów produkowanych w tamtych latach, bo przypominam, F40 rozpędzała się do 320 km na godzinę. Głównym konkurentem było Porsche 959, którym miałem przyjemność w tamtym roku przejechać się w Goodwood. Z przodu ciekawostka, podwójne światła. Oczywiście mamy tutaj pop-upy charakterystyczne dla tamtego okresu. Mamy masę nakadaktów, czyli tych wlotów powietrza, dwa na masce, są też z boku na drzwiach, są też w tylnej klapie. Body całe Pininfariny i tak naprawdę prace nad tym autem trwały raptem kilkanaście miesięcy, żeby je przygotować. No i efekt finalny taki jak widzicie dzisiaj. Wtedy w 87 auto kosztowało około 200 tysięcy funtów. Dzisiaj trzeba za nie zapłacić nawet 5 milionów. F40 powstało nieco ponad 1300 sztuk, więc nie jest aż tak rzadkim autem. Natomiast w Polsce no, to jest kompletna egzotyka. Zobaczcie, jeżeli się przyjrzymy, wszystko zostało poddane aerodynamice przez super lekką szybę. Widać centralnie położony silnik.
który ma 2,9 litra pojemności, jest uturbiony. Napęd oczywiście przekazuje tylko i wyłącznie na tył, na potężne koła, bo przypominam, one mają 335 mm szerokości i felga raptem 17 cali. Samochód bardzo niski, sięga mi dosłownie niewiele ponad pępek. No, robi ogromne wrażenie. Tutaj na tym zintegrowanym skrzydle oznaczenie F40, koła z central lockiem. No, legenda, ikona, auto, które kochamy chyba wszyscy tak naprawdę, którzy wychowali się tak jak ja na test drive'ie i na starych grach komputerowych, na starych pecetach. Ogromny zaszczyt gościć, mieć to cudo w Polsce. Egzemplarz pochodzi ze Szwajcarii. Wyprodukowany został w 90 roku równo, więc ma 29 lat. I oczywiście po drodze był w wielu krajach, no i w końcu trafił do Polski. Słuchajcie, co się dowiedziałem przed sekundą od właściciela. Przede wszystkim auto ma przelotowy wydech 2B Exhaust, więc nie jest to seryjny wydech. Wydech jest zmodyfikowany. Do samochodu trafi również zawieszenie, które będzie można regulować nawet do 6 cm do góry, ponieważ ten samochód na dzień dzisiejszy on jest tak niski, że wjeżdżanie nim do garażu może być dosyć trudne. No i już wiem też, że najsłabszym elementem na ten moment są hamulce, zostaną wymienione prawdopodobnie na większe, bardziej efektywne. No i tą 17 zastąpi 18-calowe koło. Popatrzmy jeszcze na to przepiękne body od Pininfariny. Lakier, tego nie będzie widać tutaj na nagraniu, ale jest niezwykle cienki. No przede wszystkim tutaj liczy się masa. Auto ma być jak najlżejsze. Przepiękny, wspaniały wóz.
Jak historia, w której nie mogę wierzyć.
Zobaczcie w środku. Bardzo nieskomplikowany samochód. Nawet otwieranie drzwi. Tu nie ma klamek. Odbywa się za pomocą pociągnięcia tej linki tak naprawdę, która przebiega praktycznie przez całą długość drzwi. W środku <laughs> wyścigowe w zasadzie, fotele kubełkowe, wyposażenia praktycznie żadnego. Przypominam, że tu nie ma ani wspomagania kierownicy, nie ma ABS-u, tu przede wszystkim liczyła się jak najniższa masa i skrzynia biegów pięciobiegowa z prowadnicami na wierzchu, tak zwany open gate, klikająca przy każdej zmianie biegów, także to jest niesamowita uczta dla każdego, kto kocha prowadzić samochody. <laughs> Niesamowity zapach nawet tutaj w środku, tego nie jestem w stanie Wam przekazać. I popatrzmy sobie na zegary jeszcze na chwilę. Samochód 360 na godzinę. Na zegarach rozpędzał się do 200 mil, do 199 dokładnie, czyli do mniej więcej 320, 325 km Na godzinę. Obrotomierz do 10 tysięcy obrotów, no aż tak wysoko się nie kręcił. Widzę, że tutaj jest redline na 8 tysiącach, także no dosłownie bardzo podstawowe wyposażenie, tam zegary, na których możemy obserwować pewnie temperaturę oleju, ilość benzyny. Wygląda to na żywo fenomenalnie. Aż jestem onieśmielony tym autem. Jeżeli jesteście jeszcze ciekawi, jak wygląda kluczyk do F40, to zobaczcie. Prosty, zwykły kluczyk, a jest ich kilka. Dlaczego jest ich kilka? Ponieważ na tym aucie jest bardzo dużo zamków. Na przykład, żeby otworzyć tylną klapę, mamy dwa zamki po lewej i po prawej stronie. Do tego się przydają nawet dwie albo trzy osoby. To jeszcze będę mógł Wam pokazać. Oczywiście są zamki do drzwi, które otwieramy z kluczyka i żeby otworzyć przednią klapę czy maskę, też trzeba skorzystać z dwóch zamków. Także do tych czynności potrzebne są <laughs> zazwyczaj dwie osoby. Oczywiście w wersji europejskiej były dwa baki paliwa, które raz na jakiś czas trzeba wymieniać za horrendalne pieniądze. I tutaj też trzeba skorzystać z zameczka i otworzyć go jednym z tych kluczyków. O, proszę, jak widać materiały kompozytowe. A teraz zobaczymy, jak się podnoszą pop-upy w F40, bo przypominam, że tutaj są podwójne światła. Wszyscy zgromadzili się sobie. Jak się otwiera tylna klapa w F40, to jest dosyć skomplikowany proces. Wymaga tutaj udziału co najmniej dwóch osób
Dasz radę, Andrzej? Ale to musisz tutaj podnieść tam.
i zablokowania, żeby to wszystko nam teraz nie spadło. Co ciekawe, ona nie ma blokady do góry, więc jak się chłopaki aż za bardzo postarają, to są w stanie przerzucić ją na dach. <laughs> Dosłownie. To jest ciężki element? Czy dajecie radę?
Ciężki dosyć, tak. Znaczy, jest nas trzech, więc jakoś pojedynkę byś podniósł na twardego, ale to jest trochę niebezpieczne.
Dosyć ciężki. Okej. Wygląda otwieranie przedniej maski. Tak samo potrzebne są do tego dwie osoby. Widzicie, tu się otwiera cały element. Nie to, że tam jakiś kawałek, tylko otwiera się dosłownie wszystko.
I mamy tu jakąkolwiek przestrzeń bagażową, tak? To jest pokrowiec pewnie od auta, rozumiem?
Tak, dokładnie.
Okej. I tak samo wyeksponowane są przednie koła. Widok absolutnie niecodzienny. Pięknie to jest wszystko. Piękne to jest wszystko w swojej prostocie, chyba tak bym to ujął. <laughs> F40 Transformers. Prezentuje się w ten sposób. Dorwałem jeszcze na koniec taki arcyciekawy dokument, jeżeli chodzi o F40, mianowicie instrukcję obsługi, wyobraźcie sobie, z 1990 roku, czyli ta książeczka ma już praktycznie 30 lat, jest w 4 językach. Proszę. Natomiast to, co jest przed chwilą znalazłem w niej super ciekawego, to to, że po pierwsze auto według instrukcji waży 1235 kg. W internecie można przeczytać często, że waży około 1100 kg, niemniej to, co Wam wcześniej starałem się pokazać, widzicie, są dwa zbiorniki paliwa, które należy wymieniać raz na 10 lat i mają pojemność, zobaczcie, 120 litrów. Wyobrażacie sobie? 120 litrów benzyny wchodzi do tego, jakby nie patrzeć, kompaktowego auta. I to jest rozsądny bak, a nie jakieś tam dzisiaj montowane 60-70 litrów. Jestem bardzo mocno za. Kolejna, myślę, ciekawostka według instrukcji obsługi. Auto pali w mieście 18,4 litra oficjalnie, ale przy 90 na godzinę jesteście w stanie zejść do 8,5 litra. To powiem szczerze, Volvo XC90, XC60, przepraszam, którym tutaj przyjechałem w dieslu, spaliło <laughs> dokładnie tyle samo. Po prostu trzeba było przyjechać na tą imprezę F40. Problem 17-calowe koła o potężnej szerokości, bo tylne mają aż 335 mm. Jeżeli byście się kiedykolwiek zastanawiali, ile kosztuje komplet opon do F40, no ja bym strzelał, że to jest jakaś opona robiona specjalnie na zamówienie i jest absurdalnie droga, natomiast tutaj wieści są dosyć dobre, bo za komplet opon do F40 trzeba zapłacić 6000 polskich złotych, czyli około 1300 euro. Także można powiedzieć, że są naprawdę w przystępnej cenie, biorąc pod uwagę, że to auto jest warte dzisiaj około 5 milionów. To by było na tyle z Katowic. Mam nadzieję, że mogłem Wam powiedzieć kilka ciekawych rzeczy i pokazać, jakkolwiek to wspaniałe auto będzie jeździło po naszych polskich drogach i właśnie z tego najbardziej się cieszę. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się, czas wracać do Warszawy i mam nadzieję, kiedyś będzie okazja przejechać się czymś takim. Ogromne marzenie. Trzymajcie się, hej!